Witam serdecznie wszystkie <laughs> koziorożce. Dzisiaj w czytaniu na miesiąc listopad. Kochani, zobaczcie, jak ten czas nam szybko leci. Za chwilę będę czytała na grudzień i nowy rok. Ale powracając, dziękuję oczywiście za lajki, za subskrypcje. Pamiętajcie, że kontakt ze mną macie na kanale, jeśli potrzebujecie rozkładów takich typowo dla siebie, bo to są rozkłady ogólne, no i nie ma tak, żeby z wszystkimi rezonowało. I powracając do rozkładu. No ja dzisiaj... Małpa, nie rób tak. Tu mam jak na razie same fajne karty, więc mam nadzieję, że nowy rok numerologiczny Wam dużo pozmieniał w tym życiu i same fajne rzeczy będą się Wam, no mamy nowego, chodź, przecież to mi nie da spokoju teraz. Dużo Wam pozmieniał właśnie na plus i zaczną się same fajne rzeczy dla Was. I tak, jeśli chodzi tutaj o takie ogólne wydarzenia, to będziecie mieli bardzo fajny, pozytywny czas. Czas dla domu, czas dla rodziny, do spotkań rodzinnych, też czas bardzo fajny inwestowania, tak? Więc jeśli macie jakieś inwestycje do przeprowadzania, nie tylko te finansowe, ale to czasami są inwestycje w dom, inwestycje w mieszkanie i tak dalej, i tak dalej, nie wiem, samochód, to jak najbardziej możecie się tego podjąć, bo jest taka możliwość, aby się to wszystko fajnie poukładało. Również będziecie mieli możliwość zarobienia fajnych pieniędzy, także wszelkie zmiany pracy, jakaś dodatkowa tam fucha, czy dodatkowe zarabianie może się Wam przytrafić, aby poprawić swój budżet, taką okazję, która gdzieś tam może się pojawić, musicie po prostu łapać. Gdzieś w drodze możecie być, także jakieś wyjazdy, no mamy Wszystkich Świętych, także może gdzieś będziecie wyjeżdżać po prostu. Także ta droga się Wam pokazuje, ale również zmiany życiowe, a szczególnie u tych koziorożców, które są wolne. Tutaj panowie mogą się po prostu zakochać, a panie również mogą poznać mężczyznę, który będzie odpowiedni do założenia rodziny, do związku. Taki facet po prostu, który już wie, czego chce. On nie będzie się bujał, on nie będzie sobie szukał nie wiadomo czego. On wie, jaki konkret potrzebuje, jest dojrzały emocjonalnie i tutaj jest gotowy na budowanie związku. Także myślę, że wiele koziorożców, które jeszcze do tej pory nie poznały nikogo, nie udało się wejść w te związki, tu będą miały dużą szansę na to, aby tak się właśnie stało. No i single. Początkowo single możecie się zastanawiać, jakiś wybór będziecie podejmować, być może jeszcze nad własną przeszłością, może tam ktoś z przeszłości był, będziecie się zastanawiać, warto czy nie warto to wprowadzić dalej, jakby na to czekać, możecie się poczuć dosłownie oszukani. Niemniej jednak później mam taką zmianę tej energii na właśnie pozytywne i tak jak powiedziałam, w waszym życiu tak Znienacka, <laughs> zaskoczenia może się pojawić osoba do takiego fajnego związku. Jedni będą chcieli konkretów, czyli nawet zawarcia związków małżeńskich i taki ktoś Wam się pojawi. Inni mogą wybierać bardziej taką luźną ścieżkę bycia w związku, czyli fajnie jest, spotykamy się, ale każda na przykład chce mieszkać u siebie i tylko korzystamy z tych fajnych spotkań. Niemniej jednak, jakie macie do tego nastawienie, powinniście tu spotkać ku temu odpowiednie osoby. Jeśli chodzi zaś o związki stałe, tutaj bardziej będziecie się skupiali na finansach, właśnie gdzieś na sprawach urzędowych, być może biznesowych, czy tak jak powiedziałam, będziecie poczyniali jakieś, nie wiem, może remonty, może właśnie jakieś inwestycje, może jakiś nowy biznes otwierali. Przy tym się skupiacie. Mniej poświęcacie sobie czasu, bo jesteście po prostu gdzieś zmęczeni, przepracowani. Trzeba by było sobie tak znaleźć jakiś chociaż weekend dla siebie, aby odpocząć, aby te drogi się później nie porozchodziły między wami, bo co z tego, że teraz jest dobrze. W takim zawieszeniu jak trwacie, że wszystko organizujecie, tylko siebie nie widzicie, może się z czasem okazać, że to wpłynie na to, że się porozjeżdżacie każdy po swoją stronę. Także zwróćcie troszkę uwagi na siebie, na swojego partnera. Może jakaś przyjemność by mu się też należała, aby to nie było takie uciążliwe. Praca i finanse. Tutaj mogą być awanse, także niektóre osoby mogą po prostu awansować, ale też osoby, które pracują jakby pod kimś, uważajcie na swoich przełożonych, bo może być tak, że jakaś sprawa z przełożonym, która będzie miała niestety niefajny rozdźwięk i zły wpływ na Was, może być w tym miesiącu bardzo uciążliwa, nawet doprowadzić do zwolnienia. Także co niektóre osoby myślę, że będą zmieniały pracę, kończyły jedno ze względu na to, że no nie czujecie się dobrze w tej pracy, którą macie. Może być tak, bo w zależności jak pracujecie, tak? Niektórzy pracują co jakiś czas podpisując umowę, czyli nie wiem, jedno kończą, drugie zaczynają i tu wtedy uważajcie, bo jak na przykład pracujecie, nie wiem, w budownictwie, w czymkolwiek takim, że ta umowa się kończy, to możecie mieć właśnie problem z tym zleceniodawcą, tak? I to się może niefajnie gdzieś tutaj Wam odbić. Finansowo dosyć stabilnie, aczkolwiek to właśnie to, co powiedziałam, ci, co będą mieli właśnie w tego typu problemy, mogą mieć też problem z odzyskaniem pieniędzy. Także tu trzeba by było sobie na to zwrócić uwagę, aby nie doprowadzić do czegoś takiego, po co, jak można to ominąć, tak? Gdzieś tu już troszkę myśleć w przód, być bardziej uważnym, aby ta strefa no, nie poszła za daleko. Czasami tracimy przez to, że za bardzo komuś ufamy. Uważamy, że będzie wszystko dobrze, bo ktoś się wydaje bardzo uczciwy, a tak po prostu nie jest. A osoby, które szukają pracy, ja myślę, że pierwsze 2 tygodnie jest większa możliwość niż w tych pozostałych. Później się coś może pojawić do pracy, ale nie będziecie z tego zadowoleni. Jeśli chodzi o kartę rady, to jest karta działania. Nie poddawaj się, działaj, tak? Troszkę więcej energii potrzebujecie. Powinniście tą energię gdzieś tam w sobie znaleźć. Dla siebie samych, ale też dla osób, z którymi współżyjecie. Aby nie było to tak, że jesteście takie nudne kluchy i tak jak powiedziałam, w tych związkach gdzieś tam, które już tam trwają, no nic się nie dzieje, wieje nudą, także taki powiew gdzieś tam świeżości by się Wam przydał. Ale również do innych rzeczy działajcie. Nie zastanawiajcie się, nie rozmyślajcie cały czas, ojej, bo bym chciała, albo bym chciała, ale boję się, tylko po prostu zacznijcie działać. Jeśli chodzi o aniołeczki, uwolnij byłego partnera. Nadszedł czas, by uwolnić Twoją energię. Zobaczcie, to jest to, co powiedziałam na początku do singli. Być może jeszcze macie jakąś nadzieję co do jakiegoś byłego, może jeszcze tęsknicie za jakimś byłym. Trzeba się pożegnać, trzeba się pożegnać, trzeba zamknąć tą energię, uwolnić siebie z tej energii, bo jeśli macie tutaj kogoś, kto jest wami zainteresowany, a wy jesteście zainteresowani kimś zupełnie innym, to to po prostu nie wyjdzie. Nie ma możliwości, aby się przesiąść tak z konia na konia. Jeśli tam gdzieś są uczucia, to wy się od razu nie odkochacie. No nie ma takiej siły. Także chcecie budować coś nowego. Często właśnie jak przychodzicie na pytania, chcecie, żeby się ktoś pojawił, ale za chwilę pytacie o byłą czy o byłego. No niestety to rokuje tak, że przez długi czas, pomimo tego, że osoby będą się pojawiały w waszym życiu, wy w te związki nie wejdziecie, bo się nie odczepicie od jakiegoś, co już był, co była, czy jakiegoś tam, co przychodzi, odchodzi, takie tam ma różne wycieczki. Także tu odcinamy, nie siedzimy w tej starej energii. Dziękuję Wam bardzo i do usłyszenia.